Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj szybki film informacyjny, ponieważ w sensie, no, ukradziono mi konto na BSP. Ta osoba teraz przechodzi jakieś parkoury, super. Jak pamiętacie, nagrałem odcinek, że zginę, podaję jedną literkę hasła i podałem chyba połowę hasła, musiała chyba odgadnąć ta osoba. Włamanie nastąpiło 29 marca w nocy, zauważyłem to tak po północy. Zrobiła skina ogólnie, ale jakoś nie wiem czemu, ale rano właśnie go usunęła. Był to taki skin chyba coś o nazwie, że Tiny lepsze, czy coś w tym stylu. Też zmieniła mi skina tutaj, że jest jajko, ale najgorsze, najgorsze z najgorszych jest to, że usunęła mi blockstary z dużą ilością lajków. O! Już tych blockstarów nie ma, więc wam nie pokażę, ale jak pamiętacie, były tu blockstary z 90 tysięcy lajków, mój 80 tysięcy. No, o, tutaj na przykład jest, bo jeszcze ich nie, ta osoba nie usunęła, no ale usunęła mi skiny, super, bardzo fajnie. Nie wiem, co ta osoba robi na moim koncie, więc jakby co ludzie, to nie ja, jak nawet jak was wyzywała czy cokolwiek, to nie jestem ja. I ogólnie jak wstawiłem ten odcinek, to w sumie myślałem o tym, czy by na przykład zmienić hasło, no bo jednak to nie było za bardzo bezpieczne to, że znaleźliście połowę mojego hasła oglądając mój film, ale w sumie pomyślałem sobie, że nie będę was oszukiwał i serio podam te hasło i je nie zmienię, bo dużo właśnie niedowiarków już mi pisało komentarze, że pewnie po odcinku zmienię hasło, no ale niestety nie zmieniłem i to był błąd. I co Mikalo, no jakby co chcesz z tym zrobić? Powinieneś po prostu, zapomniałem hasła, kliknąć na MSP i sobie po prostu zresetować hasło. A problem jest taki, że niestety za bardzo tego nie mogę zrobić, ponieważ moja poczta jest tak zwalona, w sensie ta od mojego konta, że nie przychodzi mi w ogóle wiadomość od MSP no i nic po prostu nie działa. Sprawdzam wszędzie w skrzynce, po prostu tego nie ma. I napisałem do modów i mam nadzieję, że ta sytuacja zostanie opanowana i odzyskam swoje konto. Też ta osoba usunęła mi... A, jeszcze zmieniła wszystkie zwierzaki na zwierzaków, jakieś psisko. No, według mnie, no, po tych nazwach zwierzaków, no to możecie sobie pomyśleć, że ta osoba, no, nie jest za bardzo dorosła i pousuwała kilka skinów. Też na MSP usunęła mi artbooki, looki, zmieniła status, zmieniła nawet moją Movie Star na jakąś różową, nie wiem po co. Jest po prostu tragedia. Odebrała nawet uśmiechy i przez to jestem na 5. miejscu, przegoniłem Kamloxa, no bo odebrała moje uśmiechy, a zbierałem, jak wiecie, 100 tysięcy uśmiechów zbierałem, no i niestety odebrała i wyszło jak wyszło. Pewnie odebrała mi kryształy, wszystko mi kompletnie wyzerowała, więc no jestem w kropce. Więc to była taka szybka informacja. Cześć.